Boże, Stwórco i Odkupicielu wszystkich ludzi, udziel zmarłym sługom i służebnicom Twoim odpuszczenia wszystkich grzechów.
A nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios.
Chcemy w tą dzisiejszą uroczystość uwielbić Boga we wszystkich świętych, ale już wolno nam o tej porze modlić się za naszych zmarłych. To oni nas tu dzisiaj przyprowadzili, oni liczą na naszą modlitwę, nie tylko na naszą pamięć, ale chyba bardziej, tu nie powinniśmy mieć wątpliwości. Czekają na naszą modlitwę, wdzięczną modlitwę, szczególnie za naszych rodziców, za naszych najbliższych, ale za wielu również innych. Ten piękny zwyczaj, to uroczystość przeniknięta jest wiarą w świętych obcowania. Tu na tym ołtarzu niech będzie uwielbiony Bóg w życiu tych, którzy byli dla nas najdrożsi, najważniejsi i chcemy w duchu jedności z nimi prosić Boga, by oczyścił ich, jeśli cokolwiek jeszcze na ich duszy jest niegodnego.